Cześć widzowie, z tej strony Grzesiu. Jest ze mną Miłek Sowy i dzisiaj robimy obiecany tutorial, jak biegać oto po tych pięknych wallsach. Tak jak Miłek Sowy właśnie biegł. To no, dzisiaj będzie wall climb, wall climb, wall run, Lucio i vertical. Trochę umiem tego verticala, ale ja jeszcze pokażę, jak możecie ćwiczyć, bo widziałem na tym. To najpierw patrzcie, jak widać dobrze, patrzcie, jak ja teraz wall climbuję. To jak chcecie się tak nauczyć, to zostańcie w tym filmiku, nie? Bo inaczej się nie nauczycie, może się nauczycie, bo musicie ręki taki trochę na trójkąt, nie? Tak na przemian go tak machać, jakbyście takie coś, nie? Patrzcie. I tak na skos, jakbyście na łyżwach jeździli. I tak jeszcze się... Widzicie? Takie coś. To wtedy... O! Ty uczysz się tego, verticala. To idziecie po takich tylko specjalnych jakby wallsach. Tutaj, tam, o, śnieg pada. Tam i tam jest fajnie. No i tam też. Zobaczcie, musicie tak się wybijać. No, trochę mało to wytłumaczę, ale jak ktoś nie będzie dalej umiał, to napiszcie w komentarzu, żebyście na prywatnym wtedy zagramy i wam to bardziej wytłumaczę. Ale jak ktoś to szczai, to będzie fajnie. Musicie tak przeskakiwać jakby. Z jednej, drugiej, tak tylko ciałem się przekręcać, tak do góry. Hop, albo też, patrz, Lucio, Lucio, tak robić. To teraz przejdźmy do... No patrz. Musisz tak, albo tak i tak. Lucio nie umiem za bardzo.
Jakby podobno gadają, że to jest wallrun dwoma rękami.
Nie. Ale
Jakby robisz wallruna, ale dokładasz drugą rękę.
No to nie, tak się nie robi. Oni ci źle tłumaczyły, patrz. Układanie ręki to jest takie coś, nie? Tak musisz chodzić. Tylko że ja oczywiście tego sam nie umiem.
Ja spróbuję.
Get kick.
No troszkę to sam umiem, nie? Dobra, teraz do wallruna. To, czego dużo bardzo osób nie umie, ale chciało się nauczyć, to jest, jak macie tutaj taki jeden róg, drugi, tam trzeci, to macie taką linię, tak, tak, i zakręca w lewą stronę. To jak idzie w lewą stronę, to prawą ręką musicie się wbić w tą ścianę i wtedy wypchać się tak, nie? Taki ruch. Patrzcie, tak?
To właśnie ciągle.
Takie coś.
No a ktoś chce vertical spróbować, to wy na przykład niektórzy robią po prostu tak. To musicie takie kółko robić szybko. Sam nie umiem, ale... O, Lucio umiem trochę.
Jo.
Vertical. No w moim filmie jak po Steeple Walls tak verticala robiłem.
Mój kolega. Mój kolega z Anglii umie Lucio.
I na przykład w jedną stronę to taki ruch. Jak widzicie taki. Slow motion taki. Tylko tak do przodu jeszcze, nie?
Ja właśnie nie umiem lewą ręką, nie umiem.
Bo za bardzo do przodu to jest takie coś. A wy macie się do góry wybijać. To takie coś, nie? Patrzcie. Tak. I tak. Widzicie?
Nie no, bieganie to nawet sama nazwa wskazuje.
Nie wiem, ja się odbijam dwa razy, żeby sobie ćwiczyć.
Uciekanie po ścianie. Nie umiem.
No wtedy to po prostu jak was goni stamtąd załóżmy małpa. No zaprezentujmy. Gonisz mnie od ogniska. No i mnie goni. Robicie tak, tylko że musi wyjść. Skaczecie na drzewo i was nie dogania, nie?
Get kick.
Potem skaczecie znowu na wallsa. Idziecie. Jedna. I jesteście na steeple wallsie, nie? No to jest akurat fajne, takie przydatne. Bardziej wam wytłumaczę później tego może. No łatwiej chyba się robi verticala niż wallruna. Oj, ej, dobra, daj chwilę boosta. Spróbuję na booście to zrobić, bo
No mi się udało coś.
pokażę wam, jak ja to zrobię. Jakąś muzyczkę dodam.
Takiego chłopa.
O kurde. Nie wyszło, nie wyszło mi vertical. Patrz, czekaj, odsuń się.
Ciężko bez boosta.
Nie, nie, odsuń się. Czekaj. No nie, bo ja nie umiem w tą stronę, ale tutaj umiem, patrz. Tylko że verticala akurat nie umiem. W tamtą.
Daj taga. Jo! Ile ty grasz w Gorilla Taga, że ty taki dobry? Grasz taga?
Jaki dobry. Tylko zrobiłem... Dobra. Idziemy na inny wall, wam pokażę. Czyli widzimy się...
Właśnie tam jest fajne do wall climba.
Widzimy się po cięciu.
Tutaj. Tutaj jest fajne do wall climba.
Tutaj jest ten walls, nie? I tutaj wam pokażę, jak wall runuję.
A ja spróbuję jedną ręką. Ciężko.
Albo ten. Dam fowa mniejszego, żeby było lepiej widać. O, takie coś.
Get kick.
Ja muszę się lewą ręką nauczyć wallruna jeszcze.
Ja umiem wszystkimi, nie? Ja mogę nawet ci... Teraz słowa odmieniamy. Tu był jeden walls.
Ja nie wiem, jak się robi tam trzeba było
Idziemy sobie teraz do drugiego wallsa. I co to za pięć za jakieś widać? Dobra.
Sorry.
Widzimy się na drugim po prostu wallsie. Drugi walls jest tutaj. Tutaj można robić wall climba. Ale oczywiście można robić verticala, nie? Albo Lucy, patrz. Patrz teraz, jak zrobię ja. O nie! Wywaliło mi tracking. O nie!
Ja też tak miałem.
Patrz.
W trakcie wallruna mi jeszcze wywaliło.
No nie, trochę mi nie wyszło. No to idziemy sobie teraz do ostatniego. Widzimy się przy ostatnim wallsie. Przedostatnim. To jest ostatni walls. Przedostatni. Patrzcie teraz, jak tutaj się robi. Kurde. Idziecie tu. I tutaj wall run. Albo vertical.
Jest.
Dobra, teraz idziemy do...
Letana.
Wow! Coś przekręciłem.
Ale da mi tego.
Biegniemy do... Zaraz, tam ci dam. Teraz sobie zobaczycie, jak ja chodzę. Z boostem. Bo bez boosta zaraz będzie. Jestem na ostatnim wallsie. I tutaj patrzcie, jak ja tu robię.
O tam. Tam jest właśnie
Wow, czekajcie, bo przeleciałem. I z wallruna chyba tyle. Wallruna tyle. Chodź tutaj, dam ci boosta. O. Teraz pokażę wam chyba verticala albo Lucio. Nie wiem. I potem po gałęziach jak chodzić.
Vertical i Lucio są ciężkie.
Daj boosta, bo nie pokażę inaczej. Pokażę wam, gdzie można fajnie ćwiczyć. Więc widzimy się, jak tam dojdę.
Idę.
Tutaj widzicie, można robić
Spidermana.
Verticala się uczyć. To jest takie coś, że idziecie tu, tak kręcicie, nie? I tak musicie taki ruch robić. Teraz wam pokażę, jak to wygląda z perspektywy małpy, nie? Tutaj. I kręcicie jak najszybciej, tylko że widzicie? Takie coś. Tylko że nie. O, takie coś.
Gets kick.
Teraz idziemy na jakiegoś wallsa. Co wam... Kurde. I patrzcie to. Vertical to jest właśnie takie coś, co robiliśmy wcześniej. Czyli najpierw Lucio. Pokażę. Lucio. Potem robicie tak.
Cześć, zaraz przyjdę, jakby coś.
Tak. I musicie... Patrzcie, robicie tak. Tak. No nie umiem pokazać. Tak raz, że tak. Później już robicie takie coś.
Jo, ale ty jesteś dobry.
Nie. Takie coś.
Lepszy ode mnie, ale i tak jest dobry.
No musicie to sobie przećwiczcie, bo nie umiem wysoko.
Niektórzy to robią nawet tak, że tutaj tak wall run i tak.
O, do mnie dzwoni ten, który mi powiedział. Czekaj chwilę. Halo. Jak już widzicie, dzwonił do mnie kolega. Albo nie widzicie, bo on to wytnę. To musicie zrobić tak. Potem tylko takie kółko, nie? Ja umiem bez tego Lucio.
Gets kick.
Tylko że mi nie wychodzi.
Dla mnie wiesz, co jest ciężkie? Dla mnie jest ciężkie, że tak ludzie robią wall run i tak. Wall run i... Czekaj, bo
Halo? Taki znajomy tu jest. Ja cię, Kasper, po filmie nauczę. Jak, no verticala musicie sobie tak poćwiczyć, że najpierw Lucio dwa razy i reszta to jest vertical, nie?
No to nie jest takie łatwo.
Że pokażę wam, jak ja to robię. Patrz to. No ty złodzieju, daj to.
To weszłeś we mnie.
Patrz, jak ja robię vertical. Patrzcie lepiej. Czekaj, nie wyszło? Nie wyszło, nie wychodzi mi, jak patrzycie.
Ja nie umiem wybijać się do góry.
O! Jest, widziałeś?
Cicho bądź tam.
Widzicie? Jak wyszło? No. I teraz będzie Lucio, to wam pokazywałem, że takie coś nie umiem, ale możecie pooglądać tutoriale inne. Nie wiem, ile ja to nagrywam. 4 minuty. Jeszcze inne sklejanki tutaj będę, sklejanie takie. To będzie ileś tam ten.
Kick.
Z tego odcinka to by było na tyle. Chodźcie się pożegnać. Chodźcie.
Tyle już.
Siema.